Dzień dobry Państwu, stoi opuszczone Tesco. piętnastego grudnia. Stoi opuszczone Tesco już tyle lat, dwadzieścia cztery lata i nikt tego nie, nie chce wynająć. Ulica Wieniawskiego, obok Różycy Lwowskiej. Nikt nie chce tego Tesco wynająć. Chełm dwadzieścia dwa przez sto, województwo lubelskie, powiat chełmski. To jest osiedle Słoneczne Wieniawskiego. Będzie stało jeszcze dłuższy czas, bo prywa, prywaciarz dobrze jeszcze za wynajęcie pewnie tego Tesco. Nie wiadomo, co to miało być. Po Tesco miało być to. Netto miało być i nie ma. A teraz u nas AliExpress, u nas teraz Ali, Awdy budują w Chełmie. Na terenie Aquaparku Awdy budują. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia, cześć. Będziemy chodzić do Awdy na zakupy spożywcze.